No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, pogoda taka deszczowa się zrobiła, ale było ciepło jakiś czas. No i zobaczcie, e, banany już mi wyłażą ze szklarni. Tam już się powywijały te liście, tam Musa Thompsoni, Daiao, e, Red Tiger i tak dalej. No wszystkie są pod samym dachem. Małe relasy już wystartowały, oczywiście czekają na wkopanie do gruntu. Ja się <clears throat> z tym wkopywaniem w tym roku nie śpieszę, ponieważ z tego co patrzyłem w prognozie, to jeszcze e, <clears throat> mają być przymrozki, także tydzień czasu jeszcze wytrzymam do aż miną zimni ogrodnicy, zimna Zośka i, i wtedy będę wkopywał. No a tymczasem zobaczcie, jak sobie już tutaj figusie poczynają. O, w porównaniu do mojej ręki, zobaczcie, no całkiem niezłe tutaj już porosłe figi. Tutaj sobie wszystkie stoją na razie i czekają, aż minie czas przymrozków. Także o, pelargonie trochę pożółkły, bo nie podlałem, ale podlałem wczoraj i już jest spoko. Od nowa powstają jak Feniks z popiołu. <laughs> No i dalej sobie tutaj mamy figi. Tu jest piękna panacze. Zobaczcie, jakie ma super przebarwienia. Niby miała nie mieć przebarwień, miała mieć tylko na owocach tą wariegację. A zobaczcie tymczasem, jak pięknie wygląda. Nowe listki, jakie mają fajne green on green przebarwienia. No i tutaj dalej idziemy. Tu mamy Melia Azedrach od bociana agronoma, jedna mniejsza, tam jest większa. Tutaj mamy tamarillo wysiane z moich nasionek. Tutaj pozostałości po siamie rubym. Mam nadzieję, że coś wyjdzie z ziemi, ale jestem załamany, powiem wam, bo siam ruby miałem dwa duże bananowce. Jeden zgnił całkiem, a drugiego nie ruszałem, przyniosłem tu do szklarni. No oczywiście ściąłem, bo, bo zgnił, tak, ale mam nadzieję, że coś z niego wyjdzie. Jak nie wyjdzie, no to trudno, nie będę już do tego banana wracał. Ananasik. Tutaj mamy e, opuncję figową. Opuncja figowa, w zeszłym roku obciąłem tutaj dwa uszki, tylko że to były świeże z zeszłego roku i próbowałem je ukorzenić. Niestety, no poleżały sobie tydzień, dwa, obeschły i później dałem je do ziemi i powiem wam, że w ciągu tygodnia zgniły, także Nie wiem, może to przez to, że po prostu były tegoroczne, tak? Także w tym roku te dwa ciachnę, bo zobaczcie, ile jest świeżych. Tutaj jest, tutaj jest przyrost, tutaj są dwa. Także ona i tak będzie ładnie wyglądać, a będzie miała łatwiej dźwigać, bo wam powiem, że zimą to aż się przechyla, przechyliła cała na, oparła się obok szklarni. A teraz już się od słoneczka wzmocniła i stała. Zobaczcie tu Melia Azedrach, jak pięknie wygląda. O kurczę. Widzicie to co ja? Ja pierdzielę, nie zauważyłem tego wcześniej. A ta Melia Azedrach wzięła i zakwitła. Ale jaja. Nie wiem, czy to wyostrzy. Zobaczcie, jaki piękny kwiatek. Ale szok. Nie spodziewałem się w ogóle. Ale piękny kwiatuszek. Co prawda jeden. Ale to świadczy o tym, że w przyszłym roku będzie więcej opłacało się ją trzymać. No tutaj mamy fuksyjkę. Fuksyjka, która zimowała tu w szklarni, jak widzicie, o. To są jej stare dwa pędy, takie badyle. One nie rosną, ale od tutaj od podstawy wybiły dwa ładne nowe i pięknie rosną. Tutaj taka drobnica, te banany wszystkie, które były zimowane w domu. Mniejsze, większe, wszystko już tutaj czeka w szklarni. O, zobaczcie, szafirowa burza już kwitnie. Tutaj jest e, moja Pharaon Mask. No ona jest tutaj sporowych rozmiarów, ale po przeniesieniu do szklarni odrzuciła wszystkie liście, ale spokojnie, zobaczcie, już wypuszcza świeże i jakie ładne. Tutaj była kolokazja Black Magic. Była, bo jej nie ma. Mam nadzieję, że się coś z korzeni odrodzi. Zobaczymy. Tutaj jest mój e, rarytasik. Kolokazja Redemption. I to jest listek, który był wypuszczony u mnie. On na początku był zielony. Teraz się zrobił taki ciemnofioletowy. No i tutaj już wypuszcza kolejnego liściorka, także ma się bardzo dobrze. Tutaj mam jakieś drobne, wysiane różne rzeczy, amorfofalusy, jakieś mm, titany, passiflora. Tutaj e, Dragonculus, e, Amorphophallus bulbifler. Tutaj jakieś pomidorki jeszcze. Tam były papryki słodkie, ale zeżarte zostały przez ślimaka.
Także z tymi ślimakami wam powiem dziadostwo normalnie. Polowałem tu ze trzy razy wieczorami. No i złapałem ich z piętnaście tutaj sztuk. A w zeszłym roku już nie było nic. Także no ślimaki wyłażą po dwudziestej pierwszej na żer w szklarni. O, tutaj macie Musa Apple. Też już liściora wywalił pod samą, pod sam dach szklarni. No i tu mamy jakieś e, na przykład Kukulata variegata. E, to jest nie Limeade, tak, to jest Limeade. Mm. Tutaj też kolokazję Mojito. E, tu jest, zaraz wam powiem, nie pamiętam nigdy nazwy. X Limezinger. Ta, taka ładna, e, żółciutka. Tamarillo, jakieś ostatnie owocki. No ale zobaczcie, już cisną. Ciśnie nowe już. Jak tylko pójdzie na dwór, to od razu będzie kwitła. O, roślinka, zobaczcie już. Ładnie to wygląda. Ma tutaj świeże zaczątki. Trochę pryskałem na mszycę, bo mi tu atakowała w szklarni. No ale zobaczymy. Tam Daiao, Red Tiger. Tam są moje piękne dwa też nabytki Montbeliardi. Już jednego liściora wypuścił, ten tutaj też wypuszcza świeżego. Tu jest turecki. To najśmieszniejsze. Musa Williams był odsadzony, zdech, ale wypuściło z korzonków e, nowe życie, także fajnie, cieszę się, bo będzie rósł. No. Tutaj pepino w tym roku wygląda bardzo słabo, nie wiem czemu. Jak wyjdzie na dwór, to je ostro przytnę, żeby się odświeżyło. Może zdąży jeszcze w tym roku zakwitnąć. O, widzę, że przędziorek ostro się nim zajął. E, tutaj mamy już kwitnie. Kurczę, zapomniałem, jak to się nazywa. To mam od koleżanki Mardar z nasionek. Pięknie już kwitnie. Przezimowało kilka sztuk. O, widzicie, tutaj mam jedną, tam drugą. To trochę wygląda jak pokrzywa, ale w Turcji jest wszędzie tego pełno. Tu kolejne i tam. E, I pięknie to kwitnie. Tutaj mamy e, nilowego papirusa, którego rozdzielałem. Jak widzicie, jest świeże życie. Tam jest jeszcze jeden, ale w tamtym na razie nic nie widać. Tutaj wczoraj patrzyłem te dwa. I tutaj ten też rośnie, też wypuszcza, także udał się podział przynajmniej na dwa.
A co dalej, to się zobaczy. No i słuchajcie, tutaj nie mogę się ze szczęścia po prostu nacieszyć, bo już myślałem, że nic z tego nie będzie. Pamiętacie, jak pokazywałem wam tą cytrynę Chinotto? Nie cytrynę, pomarańcze, przepraszam. No i stoi, stoi, nic się nie dzieje tyle czasu. To już minął ponad miesiąc czasu, zobaczcie. Te gałęzie tak słabo wyglądają, obeschły. Ale dzisiaj patrzę, że będzie pomarańcza żyła. Muszę ją tutaj poobcinać, powyżej tego te suchnioły. Zobaczcie tutaj. Wypuszcza świeże listki, więc udało się ją uratować i jestem przeszczęśliwy, bo będę miał kolejnego ładnego cytrusika. Także cieszę się bardzo. Tutaj e, makroriza, ta wielka, jak widzicie, już wywala liściora. I idziemy dalej. No tu maurelaski, no to wiadomo, tak, wybudzają się. W przyszłym tygodniu albo za półtorej sadzenie. Tam mam pasiflorę bananową. Też ma się całkiem nieźle. Eee, Tam to będzie inny odcineczek, bo udało się przezimować też roślinkę, która w zeszłym roku niemalże mi padła do zera. No i co? Tak wygląda na przykład nasz ten, nie, ten bananowiec Super Dwarf. Zobaczcie. Jaki to jest wspaniały bananowiec. Ja go po prostu uwielbiam. Gnije sobie, odradza się. Także no co. <laughs> Jak widać na załączonym obrazku, chyba tego Super Dwarfa to w ogóle zrezygnuję z uprawy, bo no ciężki, ciężki jest osobnik. Raz się uda ładnie przezimować, raz, raz lepiej, raz gorzej. Eee, no i co? Tu mam jeszcze jakieś dziwidełka. Eee, tutaj mam cebulkę, o której zapomniałem. Eee, i ją wybudzam teraz, będzie mi eee, kwitło bardzo ładnie. Też zapomniałem, jak się nazywa. Kurczę. Takie na, yy, w grudniu można kupić w markecie właśnie z wychodzącymi takimi, e, jak to się nazywa, e, kwiatami. Tak? A ja po prostu kupiłem kiedyś z przeceny taką cebulkę przekwitniętą i u mnie rosła, miała same liście i w zeszłym roku ją wrzuciłem po prostu do ciemnego pomieszczenia chłodnego, bez ziemi. Przezimowała. Ze dwa trzy miesiące sobie po prostu leżała bez niczego w ciemnym pomieszczeniu. No i teraz na wiosnę, jak wybudzałem kannę, to ją wsadziłem i jak widać będą dwa piękne kwiaty.
No i tutaj moje wybudzane kanny. Też niektóre słoneczko przypaliło, to jak bardziej e, przyświeciło. No to mamy tu prezydent głównie. Tam mam Wolfsong, jak widzicie, ładnie się wybudza. Jedna, druga, trzecia Wolfsong. Tutaj mamy Kleopatry. Też pięknie wyglądają. Jedna, druga. Te Kleopatry są wypasione, naprawdę bardzo je lubię. E, tutaj mamy Musafolia Grande. Widać od razu, że to jest duża kanna. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jaki bysior wychodzi. Kolejna Musafolia Grande. Tutaj wysiane rączniki. Wysiałem kilkanaście nasionek, ale tylko dwa wyszły. No zobaczymy, może coś jeszcze wyjdzie, ale dwa mi starczą w sumie, nie musi, nie muszę mieć więcej. No i tu na samej górze dziwidła, pałczychy, które już się wybudzają. Tutaj też pałczycha, tu też. No i tam z tyłu mamy kanny żółte, czyli to są te tropikany albo, albo, albo Polish Lady. Pomieszał mi pies w zeszłym roku, bo przewrócił dwa wiadra, no i co? Nic nie zrobię. I tutaj ta najzwyklejsza czerwona. Zobaczcie, jaka piękna. No i to tyle. A, pokażę wam jeszcze kwitnącą cytrynkę. No i tu mam dwie jubee. Dwie jubee, które ładnie przezimowały i zaczynają rosnąć. A, i tu jeszcze ostatni nabytek od Piotra. Dostałem w prezencie kannę generał Eisenhower. Także super. Także długi film bez montażu. Jak wytrzymaliście do końca, dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, na razie. Cześć.